Jakie są najbardziej popularne formy prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce? W tym wideo poznasz najbardziej popularne formy działalności gospodarczej w Polsce: jednoosobową działalność gospodarczą, spółkę jawną oraz prostą spółkę akcyjną. Jednoosobowa działalność gospodarcza to zorganizowana działalność zarobkowa wykonywana we własnym imieniu i w sposób ciągły. Przedsiębiorca prowadzi działalność na własny rachunek, odpowiada całym swoim majątkiem osobistym, a konsekwencje finansowe dotykają także współmałżonka, jeżeli nie ustanowiono wcześniej rozdzielności majątkowej. Dzieci mogą być obciążone długami spadkowymi. Jednoosobowa działalność gospodarcza ma charakter zorganizowany, wynajmowane są pomieszczenia do jej wykonywania, prowadzi marketing, nie jest zarządzana przez zewnętrzną osobę lub podmiot. Założenie takiego biznesu nie wymaga kapitału. Przedsiębiorca musi jednak wybrać odpowiednie opodatkowanie. Spółka jawna powstaje z chwilą wpisu do rejestru K R S, czyli Krajowego Rejestru Sądowego. Pierwotny sposób powstania to zawarcie umowy spółki jawnej i jej wpis do K R S. Następczy sposób powstania to skutek przekształcenia spółki cywilnej lub innej spółki handlowej w spółkę jawną. Wspólnicy zobowiązują się do wniesienia wkładu, do prowadzenia przedsiębiorstwa pod własną firmą, do uzgodnienia przedmiotu działalności spółki. Spółka jawna nie jest osobą prawną, jest jednostką organizacyjną. Kodeks spółek handlowych w artykule ósmym przyznaje zdolność prawną i zdolność sądową. Jest ona jednak określana jako ułomna osoba prawna, pozorna osoba prawna, niepełna osoba prawna, osoba ustawowa, podmiot nieosobowy. Spółka jawna może we własnym imieniu nabywać nieruchomości i inne prawa rzeczowe, zaciągać zobowiązania. Ma zdolność prawną i zdolność do czynności prawnych. Kodeks spółek handlowych określa zasady odpowiedzialności wspólnika spółki jawnej za zobowiązania spółki. Odpowiada przede wszystkim i w pierwszej kolejności sama spółka jawna całym swoim majątkiem oraz każdy wspólnik bez ograniczenia całym swoim majątkiem, solidarnie z pozostałymi wspólnikami. Osobista i solidarna odpowiedzialność wspólników spółki jawnej stanowi dodatkową ochronę interesu wierzycieli, ponieważ gwarantuje im zaspokojenie roszczeń z majątku osobistego wspólników. Spółkę jawną mogą zawiązać także małżonkowie. W czasie jej trwania przepisy kodeksu spółek handlowych wyłączają uregulowania zawarte w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym w zakresie dotyczącym utworzonej przez małżonków spółki jawnej. Prosta spółka akcyjna. Prosta spółka akcyjna daje możliwość prowadzenia działalności gospodarczej w formie spółki akcyjnej bez konieczności spełniania dość skomplikowanych warunków.
Jest to forma pośrednia pomiędzy spółką akcyjną a spółką z o o, czyli z ograniczoną odpowiedzialnością, i łączy w sobie cechy obu tych form i jest atrakcyjna dla tych, którzy opierają swój pomysł biznesowy na innowacyjności i wiedzy. Jest rekomendowana przedsiębiorcom, którzy prowadzą startupy. Rejestracja jest łatwa, struktura kapitałowa elastyczna, istnieje możliwość wyboru rady nadzorczej. Prosta spółka akcyjna może być utworzona przez jedną lub więcej osób w każdym celu prawnie dopuszczalnym. Wymaga aktu notarialnego oraz wymaga wniesienia kapitału zakładowego w wysokości jednego złotego. Członek zarządu odpowiada wobec spółki za szkodę wynikłą z niewykonania, nienależytego wykonania swoich obowiązków i niedołożenia należytej staranności. Członkowie zarządu lub dyrektorzy prostej spółki akcyjnej ponoszą odpowiedzialność za zobowiązania spółki, gdy nie zgłoszą na czas wniosku o ogłoszenie upadłości spółki. Spółka musi tworzyć kapitał akcyjny, który jest gwarantem bezpieczeństwa finansowego dla przyszłych kontrahentów. Emisja nowych akcji może być prowadzona wyłącznie przy użyciu środków komunikacji elektronicznej. Akcje prostej spółki akcyjnej nie mogą być dopuszczone do obrotu zorganizowanego. Prosta spółka akcyjna płaci C I T dziewięć lub dziewiętnaście procent, akcjonariusze przy wypłacie środków płacą P I T. Przewidziano tak zwany Innovation Box, obniżenie podatku dochodowego do pięciu procent dla dochodów uzyskiwanych z kwalifikowanych praw własności intelektualnej, czyli umowy, patenty, prawa autorskie czy programy komputerowe. Podsumowanie. W Polsce najczęściej wybierane formy to jednoosobowa działalność gospodarcza, spółka jawna i prosta spółka akcyjna. Jednoosobowa działalność gospodarcza jest dla indywidualistów, spółka jawna opłaca się małżonkom, a prosta spółka akcyjna innowatorom. A jaka jest Twoja ulubiona forma prowadzenia działalności gospodarczej? Podziel się swoimi spostrzeżeniami w komentarzu pod tym nagraniem oraz zajrzyj koniecznie na stronę the manka academy kropka com ukośnik p l, gdzie czeka na Ciebie mnóstwo wartościowych materiałów biznesowych. Link znajdziesz w opisie tego wideo.